Drugie Ogólnopolskie Forum Szkół Partnerskich jest podsumowaniem całorocznej współpracy Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej ze szkołami podstawowymi i ponadpodstawowymi z 8 województw z całej Polski. Aktualnie w partnerstwie mamy ponad 140 szkół podstawowych i średnich i wieńcząc cały rok akademicki naszej współpracy, zapraszamy na to niezwykłe wydarzenie. A dlaczego niezwykłe? Dlatego, że można wymienić poglądy, poznać, czym zajmują się poszczególne wydziały i jednostki funkcjonujące na naszym uniwersytecie.
Zapraszamy kandydatów na nowy kierunek studiów otwarty na UMCS-ie, jedyny w kraju tego typu kierunek studiów inżynierskich. To są siedmiosemestralne studia inżynieria druku 3D. To są studia dedykowane tym wszystkim, którym nie jest odległa technologia, ale również myślą o tym, aby wkroczyć na rynek pracy, oczywiście przygotowani do tej transformacji do przemysłu 4.0.
Jestem z koła dydaktyków MAFI, czyli matematyki, fizyki i informatyki. Przygotowaliśmy na dzisiejszy pokaz różne roboty Lego, jakieś druki 3D, żeby zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda, gry logiczne, jakieś zabawy, żeby można było miło zobaczyć, że matematyka nie jest w sumie taka straszna, jest całkiem fajna. Dla fizyków też coś tam się znajdzie. Ogólnie to każdy znajdzie coś dla siebie.
Dzisiaj będę troszkę opowiadać o swoich doświadczeniach z wolontariatów, z różnych organizacji studenckich, z orkiestry, troszkę o swojej historii, jak w ogóle zaczęłam działać w tych różnych organizacjach i co tak naprawdę można z tego wynieść, czego się można nauczyć, jak bardzo można poznać siebie i o samych takich plusach, że warto tak szaleć i udzielać się mocno. Nieważne, czy jesteśmy na studiach, czy jesteśmy jeszcze w szkole, bo w szkole też dużo wspaniałych rzeczy można robić poza uczeniem się.